Śpiewa z nami dół, to jak stać między wami.
Ale jesteś niższa, więc będziesz...
Nie z przodu. W dół.
Jak się zmieścimy.
Ej, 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 uwaga, nie ruszamy się tutaj. Halo. Bo jak poleci, to wszystko. I nie szumić tekstami.
Słuchajcie, i nie machamy tekstami. To, co mówiłam poprzednio, bo to będzie wyraźnie słychać. No to gdzie masz książeczki? Idź, szukaj książeczki szybko. Raz, dwa, trzy.
Czarek, masz tu! Czarek.
Czekaj, chodź, chodź, tutaj ci już dają.
I nie ruszaj tekstem, pamiętaj.
I nie szeleścić tekstem, nie ruszamy tekstem. I nie, uwaga na ten, nie dotyka mikrofonów. Tak staj, żebyście nie dotykali nóg mikrofonów. Dobra. Na razie próbujemy, więc żeby była słyszalna dobrze. Dobra, uwaga. Raz, spokój. Nie. Gdzie masz spójrz na ciemnym? Gdzie masz spójrz na ciemnym?
Na drugiej stronie.
Po co to przekładasz i oglądasz? Nie szeleścimy. Nie wolno. Kacper, ja cię muszę widzieć. Patrzysz, żebym ja cię widziała. Wszyscy mamy kontakt wzrokowy, żebym ja... <laughs> Najgorzej to z ciocią Kingą, tak. Dobra, uwaga. Cii, cii, cii. No, no i to będzie potem słychać. No. No, tu. Kto zaśpiewał górę?
No i teraz było super.
Było dobrze?
Tak.
I trzeci głos było słychać też?
Było wszystkie.
No to świetnie, bo ja nie słyszę ich, to jest wygłuszone. No to co, spróbujemy, patrzcie bracia tam na niebie. Po kolei, żeby już nie szukać.
Co to było?
Wieść radosną bez takich.
Bracia tam na niebie, gwiazda jasna świeci.
Stop, stop. Przepraszam, ja się pomyliłam. Czekajcie. Dobra, już jeszcze raz. Dobra, przepraszam, ja nie ten akord chwyciłam. Dobra, jeszcze raz. Wróć, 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 wróć. Dobra. Patrzcie, tego nie słychać tutaj.
Bez tego oparcia. Witek znalazł oparcie. Witek, krok do przodu. Dziób. Witek, jak otwierasz? Pokaż. Nie, pokaż, jak otwierasz. O, właśnie, tak. Dobra. Dobra, uwaga. Jego krzyża.
Do góry. Do góry wszystko.
Nie, to jest takie.
Jest do góry.
Dobra, już. Zaczynamy. Uwaga, prosto. Oddech. Gotowi. Nie telepiemy tymi kartkami. Nie ziewamy. Już koniec ziewania. Dobra. Magda, buzia. Buzia, oddech. Oddech też, bo Magda, słychać się, jak masz spłaszczony, bo nie zawsze otwierasz buzi, nie zawsze pamiętasz, no nie? Ale to samo dotyczy wszystkich. To samo dotyczy wszystkich. Witka na przykład, Weroniki, no, czasami Pauliny.
Nie?
Dobra, dawajcie, bo niektórzy mają iść na tańce.
Ej, bo my musimy iść.
Dobra, już, bo będziecie musieli iść. Dobra, dobra.
Bo będziemy w tą stronę.
Raz, dwa, trzy. Ja się odsuwam od tego, żeby ciebie było słychać, a ja tylko będę tutaj nadawać rytm, dobrze? Tak, żeby mnie nie wychwyciło.
Narwałeś.
No, dobra. Co powiedziałam, że czego nie robimy?
Nie szeleścimy.
Masz otwarty?
Na ostatniej stronie wtedy sprawdzasz. Na przedostatniej.
I nie przekładamy tekstu. Dobra, trzy. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Słuchajcie, jak dałoby rady tego szybciej zaśpiewać. Dynamiczniej troszeczkę, bo takie to jest wesoła.
Halo! Ale jak się zaczynacie śmiać, zaczynacie spłaszczać dźwięk, więc możecie śpiewać, ale buzia ma być na wysokość. Nie odpuszczę wam. Nie odpuszczę i koniec. Gośka. Nie tylko Gosia, ale wszyscy. Wszyscy po kolei. A czego ty się schowałeś tam?
Ja też?
I patrz, będzie głośno, bo ja cię nie słyszę.
No, proszę. Dobra. Dobra, 3, 4. Uwaga, cisza. Gotowi? Dobrze.